Boże, czym ty nam pomalowałaś tą ścianę?
Nie pytaj.
To jest taka specjalna szafa z marihuaniną.
Czy ja bym sobie...
O, i kup mi fajerwerki, kup mi, kup mi.
Nie.
Ja będę robić fajerwerki, kup mi.
Nie.
W przyjęciach w trzech kropeczkach są.
Nie.
No weź no.
Nie, bo spalisz dom.
Nie spalę domu, będzie fajnie.
Kurwa, który debil to wymyślił?
Nie debil, tylko geniusz, daj fajerwerki, daj.
Gdzie są kurwa fajerwerki? Masz ognisty gejzer.
W centrach imprezowych. <laughs> Nie chcę ognistego gejzera, tylko chcę fajerwerki.
Masz ognisty gejzer i się ciesz.
Tam jest pudełko z fajerwerkami.
Ciesz się tym, co masz. Czemu możesz tylko wyrzucić drzewko z hajsem? Uuu.
Umarło. Pudełko z fajerwerkami nie kupiła mi. Teraz jest mi smutno.
Nie trój dupy. Kwiatki można sprzedać. Ja w ogóle to bym tak zapisała może.
Dobry plan. Ted pisze, że nam drzewko pieniężne zgniło, bo nie podlewałyśmy.
No, jest na to szansa. Mikuś.
Czy mi się wydaje, czy ty sprzedałaś te kwiaty, które ode mnie dostałaś?
Które ty dostałeś ode mnie.
Czemu sprzedałaś moje kwiaty, co dostałam je od ciebie?
Żeby hajs był?
Młotka zaraz dostanie świra, bo ma niski poziom. Ja mam to całe życie. Kina poradzi sobie z tym.
No oj tam, oj tam. W ogóle trzeba ci... No. Dobra.
O, to dziecko takie trochę niedorobione do tej szkoły pojechało, ale to nic.
No co niedorobione, tylko nie ma higieny i energii.
My w końcu wzięłyśmy tego kosmicznego kepsa, namalowałyśmy, czy nie skończyłam jeszcze?
Tak. Zresztą masz go chyba w ekwipunku, albo już go powiesiłyśmy. Nie, masz go w ekwipunku. Dobrze, myśmy no.
Musimy pojechać do kepsa, jak syn wróci. Ale syn będzie śpiący, nie będzie chciał pracować.
Młotka, zjarałaś nam pół ogródka i siebie.
Nic nie zjarałam! Super fajerwerki były!
Nawet się nic nie stało z tymi fajerwerkami. Trzeba było mi kupić te większe.
To była świetna zabawa, było wręcz fenomenalnie, więc jeśli się zastanowisz, czy warto to powtórzyć, odpowiadam naturalnie. O, mój skarbek.
O, to było o fajerwerkach.
Rozwód, kurwa. Kina, przestań dupę moczyć.
Podobno naszemu kotkowi łóżeczko śmierdzi. Młodzia, chciałabyś mieć dziewictwo i stracić je z kiną?
A czy ktoś się zapytał, czy ja chcę, żeby młotka straciła ze mną czy ja chcę w ogóle dziewicę?
Ja w ogóle... Nie, weź nas przebierz może z tych ciuchów jajcowych. Ej, rachunki musimy zapłacić.
Tak, już mam zapłaconą. Czekaj, zaprojektuj branie, zjedz. Posprzątaj. Skorzystaj. Czekaj, w co ty byłaś ubrana? W to.
My miałyśmy puci puci w dużej wannie? Chyba miałyśmy. Zaraz po tym, jak ją kupiłyśmy, nie?
Miałyśmy. I przed chwilą też miałyśmy.
Ruchajcie rudą pokojówkę. Będziemy ruchać pokojówki, my jesteśmy sobie wierne.
Nie. Dokładnie. Co zrobiłam? Posprzątaj? Jesus Christ, dobra.
Się nie mogą zdecydować tam przy tej kuchence. Nie będzie drugiego dziecka. Jedno jest wystarczająco pasożytnicze.
Dokładnie.
Cześć, Kamilo.
Siemaneczko. No, akurat puci puci. Kina teraz sobie skorzysta, po czym...
Ale patrz, jak ładnie śniadanko razem zjadłyśmy.
No.
Właściwie to prawie obiad. Od razu towarzystwo skoczyło.
Do towarzystwa to nam nie brakuje.
<laughs> Jeszcze raz w szafie?
No jak? I teraz jeszcze na łóżku.
Dobra, daję.
A jak wróciłeś ze szkoły, to weź ten...
Ej, młody cały czas zapierdziela, a my tylko jeść i seks, jeść i seks, jeść i seks.
No i najlepiej. Niech się młody wyśpi w ogóle.
No właśnie go zostawiłam, żeby się wyspał, ale jak wstanie, to pojedziemy z nim do Kepsa.
Dobrze. Dodajcie pokojówkę do rodziny i Kina niech ubierze jej strój.
Nie.
<laughs> To mogłoby być ciekawe.
To kochanie, no przecież już tak było w zeszłą sobotę. Teraz trzeba wymyślić coś innego. Młody zrobi zadanie domowe, jak wstanie. Zresztą jak on wsta... No chyba kurwa nie. Jak on wstanie, to... Dzisiaj jest niedziela, nie?
Jest niedziela, tak.
Tak, to nie spierdalałem. Ktokolwiek mi próbuje truć dupę.
<gasps>
Poczekaj moment.
Okej. To ja teraz czytam czat, póki Kiny nie ma. Macie 3 minuty dla siebie. Kupimy nowe ciuchy, ale na razie musimy poprowadzić kepsa. Znajdziemy dziewczynę dla syna, ale nie wiem, czy jakakolwiek będzie wystarczająco dobra i będzie mogła pracować u nas. No dajecie pytania, póki Kiny nie ma. 3, 2, 1, go! Glany są zawsze wygodne, natomiast latem, jak jest 30 stopni, to ciężko w nich wytrzymać i można sobie odparzyć nogi. Kina wróciła!
Jupi!
Na czym my to? Czy znajdziemy syna dla <laughs> naszego syna? Znajdziemy dziewczynę dla naszego syna. Co o tym sądzisz, Kina?
No trzeba w końcu będzie.
Niech nie bawi się tylko kotem. Niech pobawi się trochę inną pussy.
No.
<laughs>
Młotka!
No co? Nie oglądam Szalonej Zuzi, ma dla mnie zbyt ciężkie poczucie humoru.
Ty miałaś... Kto? Co? Jak?
O. Nie, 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 nie. Ja nie daję rady z takimi osobami, ale to nic. Niech se każdy robi, co chce. Nie wiem, czy wiesz, ale Pajda lepiej zarabia <laughs> na tym swoim łapaniu myszy niż my w naszym kepsie.
Nasz syn się teraz nie wyśpi, bo kot.
Nasz syn nie będzie gejem.
Nie, nasz syn jest hetero.
Widzisz, nawet czat chce, żebyś mi kupiła pudło fajerwerków.
Nie! Dostała jedne, prawie dom spaliła.
Nic nie spaliłam.
A w sumie nasz syn nie pójdzie spać, jedziemy do Kepsa. No, pta, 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 pta.
Ale on jest niedozabawiony, to chociaż w łapki z nim pograj chwilę. Nie będę niczego odpalać w domu.
Tu kosmiczny Keps.
My kiedyś wyremontujemy ten serwis, ale jeszcze nie teraz.
Fuck, ja się nie przebrałam.
Jak to się nie przebrałaś?
No nie przebrałam się, jadę w kimonie.
Okej, zawsze można sprzedawać w psie chińszczyznę. Jeden pies tak naprawdę.
Te. Justyna, po co? Powiedz mi, po co?
Wtedy nie czekamy na taksówkę.
No ale przecież ile czekałyśmy? Ty w tym czasie się zdążyłaś z młodym pobawić w łapki.
O, jest szczęśliwszy i teraz znowu będzie kelnerem.
No.
Tak, kupimy sobie saunę i stół do masażu. Ale musimy najpierw w Kepsie zarobić pieniądze na to.
A, stół do masażu koniecznie.
Chyba że w Kepsie postawimy saunę i stół do masażu i będziemy miliony zarabiać wtedy.
Bober, nie.
Pies w końcu położył się spać, na szczęście. Przynajmniej 2 godziny będę miała gozdynki. Nabansuję do muzyki, która leci w Simsach. Jakbyśmy zrobiły ZUS, to byśmy sobie postawiły chatę w pierwszym odcinku. Jaki miałby to sens?
Ta.
Ej, jak długo ten skiśniały talerz tam leżał, skoro 5 dni byłyśmy na wakacjach?
Nie wiem. Chyba nie chcę wiedzieć.
Ty sprzątasz?
Nie! Sprząta nasz syn, on jest kelnerem. W sumie też idź skorzystaj.
Syn poszedł z tym pryszczem, ja wolę. Młotka tak. Skorzystaj kina w tym czasie, otwórz. A, myśmy miały ten biletomat wywalić.
Tak, bo on nam blokował troszeczkę rzeczy.
No. Czy nasz syn jest do kurwy nędzy w piżamie?
<laughs> Bo się nie przebrał. Ja zapewne mogę opowiedzieć suchara, tylko teraz mi żaden suchar nie przychodzi do głowy. Mam jeden, ale on się nie nadaje na YouTube'a.
Mi się przypomniał ten ze ślepym i sklepem rybnym.
Tak. A mi się przypomniał ten ze zgrzebieniem, kurde.
<laughs> Yes.
Czy mi się wydaje, czy nasz syn dalej jest kelnerem i dalej to robi w szlafroku?
No.
Ale patrz, jakie mamy tam ładne, romantyczne stoliki z boku.
No.
To nie jest wystrysk naszego syna, zwłaszcza że ja go naprawiam i to w dodatku kluczem. Właściwie waląc w to kluczem.
No. Fuj.
Mortimer Ćwir do nas przyszedł.
No.
Nie olśniewaj ich, bo zaśniesz.
No, jestem wyspana w sklepie.
No dobrze.
Mortimera to bym mogła olśnić w sumie.
O tak. To możemy wywalić kilka rzeczy z tej poczekalni obok. Chyba że ludzie zaczną magicznie z tego korzystać.
Synu, ty pracuj jako kelner, a co ty robisz?
Zastanawia się. O, patrz, ktoś gra! Ktoś gra na naszych konsolach.
No. Ty nasz syn komuś podał sałatkę i jej nie wywrócił.
O, jestem z niego taka dumna.
Ja też.
A!
Do Kepsa przychodzą Simsy z głównego miasta, z przedmieścia i z tych dołączonych jakby podmiejskich rejonów. My przecież lubimy tą Kassandrę.
Gdzie to kuźwa stało?
Świrowie to nasi ulubieni sąsiedzi.
Tak. Zobacz, co zrobiłam, chociaż nie, może na tą ścianę.
<gasps> Jest nasz kosmiczny Keps!
Szlag, na tej ścianie go nie widać.
Idealny. To powieś na tej, co widać, tą ścianę z prawej.
Tak. Nasz syn był w kibelku i nie skorzystał, nie mam pytań.
To zapała. Ja wiem, Kina. My tą salę z grami, skoro ludzie nie chcą z niej korzystać i płacić za nią jednocześnie, to salę z grami możemy przerobić na sklep. I w tym sklepie możemy sprzedawać różne rzeczy.
Jestem ciekawa, kto tam jeszcze będzie sprzedawał w tym sklepie.
Nie wiem. <laughs> Ale tam sprzedawajmy w tym sklepie komputery, maszyny do grania i gry komputerowe.
W kepsie. Ale skarbie, zobacz, w końcu kogoś obsługujemy.
Kepsie! I to całkiem sprawnie idzie wszystko.
No, w końcu.
Dla kogo gotować nareszcie? Swoją drogą może zobaczyć, ile mam umiejętności gotowania i dać więcej rzeczy w menu.
Ja się powiem, że my ostatnio to sprawdzałyśmy. Masz gotowania 9. Zaraz zobaczę, co my tam mamy w menu.
Szef mnie prosi o suchar. Myślisz, że suchar z grzebieniem będzie odpowiedni?
No, nie jestem przekonana.
Nie jesteś przekonana do suchara.
Ale...
No dobrze, to w takim razie suchar dla was o grzebieniu. Patrz, już mam prawie pełne gotowanie.
No. No, sprawdzałam ostatnio.
<clears throat> O, ktoś sugeruje, że może fryzjera tam zrobimy. A może saunę wstawimy i stół do masażu. Tam obok.
Skarbie, a może pocieszmy się tym, że przez moment nam, wiesz...
No dobrze.
Działa Kebs.
Dobrze, to ja odnośnie suchara to opowiem wam tutaj taką drobną historyjkę przy okazji jeszcze. Myślę, że całkiem nieźle ona się wpasuje w związku z tym, że właśnie siedzimy w kepsie i go prowadzimy. Dobrze, więc uwaga, uwaga, leci suchar. Przychodzi gościu do jakiegoś baru mlecznego, takiej troszeczkę obskurnej restauracji. Patrzy, a tam koleś siedzi z talerzem zupy i trzyma gazetę przed twarzą. No to gościu myśli, a może ja mu rąbnę tę zupę, zjem ją do końca i on nawet nie zauważy, nie będę musiał płacić. Więc cichaczem dosiada się do gościa z gazetą, bierze jego talerz, wsuwa pod siebie, bierze łyżkę i zaczyna wcinać zupę. Wcina, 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 wcina. W pewnym momencie zatrzymuje się, patrzy do talerza, a tam na dnie talerza leży grzebień. Więc wziął i zwrócił wszystko do talerza z powrotem. Na co gościu z gazetą składa z gazetę i odkłada ją na stół i mówi: o, widzę, że pan też doszedł do grzebienia.
Ech.
Suchar wygrał? Dostanę złotego suchara? My nie będziemy smarować ludzi majonezem, a jak będziemy już marnować żarcie na ludzi, to najpierw będziemy smarować ich czekoladą, a później będziemy jeść.
Ja kochanie, wolę czekoladę zlizywać z ciebie. Zresztą wiesz, że ja nie lubię czekolady.
Wiem.
No chyba, że tą jedną specjalną, no ale tylko z tobą. Nie, złotej kiny za tego suchara nie dostaję. Ty Kebs zaczyna przynosić dochody. W końcu.
Hurra! A jeśli chodzi o splasza, no to ja splasza nie zrobię, bo na całej planecie nie ma tyle wody, żeby to dało radę.
A u mnie rodzina czeka, aż ktoś sensowny mnie nominuje, bo jest wielu chętnych, którzy by mnie chętnie oblali wodą.
Znaczy ja nie wiem. Ile już mamy przychodów w naszej restauracji?
A gdzie to sprawdzić?
Tutaj jak masz taki znaczek pieniądza po prawej, w tym kółeczku takim.
Dochody 188, wydatki 4000.
No bo wydatki cały czas jeszcze mają wliczone, wiesz, budowanie ścian i tak dalej.
Wiem. Ale w sumie można by było rozwalić tą ścianę i może rozbudować tego kepsa.
No, w sumie, bo i tak nie używamy i rzeczywiście można by wywalić te salony gry.
Z drugiej strony ta tapeta jest tak zajebista.
No to dajmy tylko może drzwi tam po prostu i będzie druga sala w innych kolorach. I wstawimy takie kosmiczne mebelki tam. I tu u nas, wiesz, będzie ten taki elegancki Kebs, a w tamtej sali będzie kosmiczny Kebs.
Spoko. Właśnie czekam, aż tam ta lafirynda stamtąd wyjdzie, nie?
On się tak dobrze bawi naszą konsolą.
Dobra. O, pady się nie skasowały.
Coraz więcej ludzi przychodzi.
Ty, zostały nam pady na podłodze.
Move objects on i weź je skasuj.
Weź mi to wpisz, ja w tym czasie już porobię stoliki.
Dobra. O, przyszła mama Gerwazego, rzeczywiście. Tutaj czat podpowiada.
No. Co chcemy za stoliki tam?
Są jakieś takie kosmicznie wyglądające, może te takie żółte z kropeczkami, co są, widzisz? Tam na dole.
No właśnie tak patrzę na zielone.
Znaczy kolorystycznie sobie dobierz, ale chodzi mi o, wiesz, o krój, że tak ujmę.
No.
Olcia Sweet, końcówka sucharu. No, że ten gościu zżarł tą zupę i narzygał z talerza.
Nie, nie, nie tłumacz tego, nie chcę, wpiszę w Google.
<laughs> Dobrze.
No, takie pierdyknę pod ścianę, no bo za dużo miejsca to tu nie ma.
No to tak rób. Ty, a jakbyśmy tam bar wstawiły?
Jestem ciekawa, kto będzie stał za tym barem.
Jeszcze nie wiem, ale
Można w przyszłości pomyśleć.
coś tam proponuję, żebyśmy tam go-go zrobiły i tańczyły na rurze.
No, może kiedyś. Dobra, na razie postawimy.
Ale musisz nam jeszcze drzwi...
Tak, wiem.
Pamiętaj, żeby drzwi przestawić.
Patrzam, jakie tu krzesełka pierdyknąć.
Czemu ty te drzwi całkiem skasowałaś?
Bo chcę wstawić te takie, gdzie nie ma drzwi.
Okej. Krzesełka, krzesełka, krzesełka.
Ty wymyśl krzesło, ja w tym czasie wstawię drzwi.
A weź tak wyświetl, żeby wszystkie krzesełka się wyświetliły, bo to są jakieś takie wybrakowane.
Już skarbie.
I ktoś tam mówi, żebyśmy akwarium wstawiły jeszcze.
No możemy. Wtedy można na tą ścianę pierdyknąć akwarium i tyle. Tak by coś takiego pierdyknąć? Takie z zawijasem? Albo tu.
Może takiego podwójnego.
Jakiego podwójnego?
A, bo ty mówisz o krzesłach teraz, bo ja patrzyłam jeszcze nauki, ale dobra. No takiego z zawijasem, albo słuchaj, ten co jest taki... O nie, ten z zawijasem będzie dobry, myślę.
Też mi się tak wydaje, tylko chyba ten. Ja proponuję po jednym krześle, bo oni i tak są forever alone, a
No.
zapomniałam, że mam move objects włączony. Postawiłam krzesło w tym. Pięknie. Gdzie są rybki, w sensie akwarium?
Pewnie w ozdobach. Ten nasz dodatkowy pokój wygląda jak taki, wiesz, specjalny pokój w autobusie, nie?
A wszyscy będą siedzieć i patrzeć się na rybki.
Tak. Później przed rybkami wstawimy barmana.
O ile je znajdę. To są rybki? Tak. Dobra.
Ponoć drugi i trzeci stół są za blisko. Nie, dadzą radę. To są Simsy 2, więc wbrew pozorom nie będzie aż tak źle.
No, syn się całkiem nieźle radzi jako kelner.
No. A to po mnie. Wstawcie do ubikacji prysznic i biletomat. <laughs> Nie, bo będą wisieć na tym biletomacie i nie będą kupować jedzenia.
No. Jest ładniejsze akwarium na 3 kratki. Dobra. To szukamy.